Cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym pierwszym odcinku serii Battlefield trzy Co-op. Ze mną jest?
Hejo, Jamie.
No, a nikt, a kto inny, nie?
O, to cię lubił.
Dzisiaj tak, ja latam helikopterem, on strzela.
Chcieliśmy na odwrót, no ale no. Pff.
Ale to jest automatyczne, to nic nie poradzimy.
I co powiesz, Jokeju?
Nic nie powiem.
Nic nie powiesz, nic nie powiesz.
Powiem ci tylko tyle, że...
Zobaczymy, jak latasz.
Powiem ci tylko tyle, że... Yy, co-op z B F mi się bardzo podoba.
Nie wiem, czemu niektórzy na niego narzekają, tak szczerze.
Tylko wiesz co, mogliśmy tamtą misję zrobić jako pierwszą.
Wiesz co, to, żebyśmy mieli od razu ją za sobą, wiesz o co chodzi.
A ona jest nudna strasznie.
Nie lubię latać za bardzo helikopterem, wiesz. Znaczy, nie lubię w kopie. Dobra, jeden ściągnięty, drugi też już można powiedzieć. Ściągnięty. No, tak jak ładnie powiedział, cel wyeliminowany. Dobra. Pobawiłbyś się rakietami, co?
Widzisz ich tam? Nie, jest zaraz. Ja nie umiem, ja jestem słaby.
Aha, czyli ja całą misję będę miał, tak? Ty się będziesz tylko bawił z czołgami i tak dalej.
Tak. Mhm. No bo po co, po co mam ten?
Jak chcesz. Czyż ty masz nieskończoność tego?
No wiem, a po co mi to?
Nie, bo po co? Nie zawracaj, nie zawracaj. No i chałupy nie ma. I to się nazywa komornik.
<laughs> Nie wiem, rozumiem.
Mógłbyś zawrócić? Dziękuję. Ale nie leć za wysoko, bo to potrafi ten... Chłop jest tak do dupy zrobiony, że masakra. Znaczy zrobiony. Dziwna inteligencja w nim, że tak. Na P S trzy jak grałem ze znajomym, nie?
Mhm.
Szkopa. To poleciałem w cholerę wysoko i łatwiej mu się wtedy strzelało, nie? Wiesz, o co chodzi.
No
Kurde, nie czekaj, bo nie widzę nikogo, żeby zestrzelić. Yy, dobra. I ten, oni się przemieszczają, przemieszczają. No i prze-, poleciałem za wysoko, nie? No i pisał, że misja nieudana, powód, helikopter był uszkodzony, czy coś w tym stylu, stary. Yy, R P G. Dobra. Czemu ja najwięcej mówię? <laughs>
nie wiem, no ja cię słucham po prostu, coś tam mówisz. To ja cię słucham, nie?
Coś tam mówisz. Ważne, żeby idiota coś powiedział, a ty się cały czas zgadzaj, nie?
Tak.
<laughs> Zawracaj mi, zawracaj.
Od razu mówię, że każdy odcinek będzie jako misja, czyli odcinków będzie sześć bodajże, bo jest sześć mapek tylko.
Czekaj, dwa...
Jeden minus właśnie koopa, jest mało mapek. Ale są długie, to dosyć.
Ko, to wiesz, to każdy odcinek oddzielnie, nie?
No, każda misja pod nami jest.
Widzę, widzę. Tylko ammo się skończyło. Ja samochód rozsadzę pięknie. Nie zapłaciłeś ubezpieczenia, teraz masz. A. Czekaj, nie widzę nikogo. A nie widzę, dobra. O, ćmoki. Fajnie, że to wszystko na hita bierze, chociaż nie trafiasz. <laughs>
Kto do mnie nawala? Tracę życie?
No tracisz, bo nawalają do ciebie, nie? Obaw się rakietami też, mówię ci.
No.
Celniej.
Chciałeś.
Czekaj, trzy. Jest. Zawracaj, zawracaj B M P chyba. Teraz B M P będzie, tak? Dobrze pamiętam, dobrze.
Ta, chyba ta.
Dwa pocisk naprowadzony laserowo. Wyprostuj troszkę, żeby mógł. No, czekaj, trzy, dwa, jeden. Kończymy to. Dobra, zawracaj, zawracaj. W prawo odbijasz?
Ta.
Dobra, ja się zajmę B M P, ty bierz tego drugiego. Rakieta poszła. Fajnie. Ten telefon.
A, sorry. Sygnał. O kurde! Kurde, kurde!
Do góry, do góry, do góry, do góry.
Zagapiłem się. Lol, picie szczurem spadło.
Dobra, rakieta poszła. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj. Dobra, zakręcaj w lewo. Ja poszukam kogoś na ziemi. Tak zwanej piechoty.
Widzicie, jak nie umiem latać helikopterem, od razu mówię.
Po czym to poznać? Bo to jockey, tego nie ogarnisz.
No, dokładnie, jestem słaby ogólnie.
<laughs> Zawracaj, ziomeczku. Zajmę się tu R P G. Wiesz co, fajnie jest pod koniec. Znaczy, fajnie. Jak to lubisz.
No, ciężko strasznie, tyle ci powiem.
Dobrze, a i gramy na poziomie easy.
Jak już mówiłem w, w odcinku z B F A Multiplayer, e, grałem już w tego koopa z kimś, ale nie powiem z kim.
<laughs>
To też nie mów, bo to wiesz z kim.
A, polecenie kanałów zaraz będzie.
Tak. Lokowanie produktu, hehehe.
<laughs> Reklamowanie tancerzy, nie?
Ta. Dupa. Grałem w B F A i przechodziłem tą misję chyba trzy razy.
Czekaj. Aż tak źle?
Tak.
A teraz się będziesz starał, cwaniaku, nie? <laughs> Ej, dobra, ja się zajmę B M P.
Uhuhu.
Zawracaj, zawracaj, zawracaj.
Jazda, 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 jazda.
Ej, zginiemy, ja ci to mówię.
Dobra, ja zniszczę jakoś pojazd przeciwlotniczy, spróbuję chociaż. Chociaż nie mam do tego szans. No dobrze, nie ma to jak rozmawiać do samego siebie, nie?
Tak. A ty rozmawiasz ze mną przecież.
Ty tylko słuchasz, co ja mówię tak naprawdę. Dobra, ja, dawaj, dawaj tak pojazd, bo on będzie najbardziej na
Poszedł?
W lewo czy w prawo? W lewo. Gdzie?
Jest, leży.
Odszedł. Teraz się
On już tu, lol. Szybko to idzie teraz.
właśnie zauważysz strasznie szybko, nie? Bo grasz ze mną.
To. Bo ty ogarniasz strzelanki, a nie.
Powtórzysz?
Mówię, że ty ogarniasz strzelanki, a nie.
Wiesz co, ogarniać ogarniam, ale ja bym wolał siedzieć ze sterami helikoptera.
Hehehe.
<laughs> Jestem budowniczy, patrz przez siebie. <laughs>
A, i oni teraz tego, tego, tak.
Tak, i my będziemy musieli teraz gdzieś tam lecieć po to, żeby ten, żeby zniszczyć B M P, pojazdy, znaczy pojazdy przeciwlotnicze jeszcze.
Tak, tak, tak. Drużyna Alfa i Bravo.
Nie, dwie misje zrobimy, bo jak tak nam szybko idzie, czy jedną?
Jedną.
Jedną?
Najwyżej nagramy dwa odcinki pod rząd.
No to dobra, jeden po drugim, niech ci będzie. Bum. Wsparcie ogniowe gdzie? Zaatakują ich? Nie. Gdzie oni są teraz? Tam. Dobra, ja już... Dobra, dawaj to na, na dalsze B M P. Dobra, rakietka poszła pięknie. Zaczynam ostrzał.
Poszło?
Tak, tak, ale przydałby się też twój ostrzał.
Nie, to już B M P pójdzie.
Dobra, B M P już poszedł. Wyprostuj troszkę jak możesz. Pomoc już, rakieta poszła. Zawróć, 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 zawróć. O, spoczko. Rakietka gotowa. Poszła. Czekaj, bo tu jedzie K M-ista chyba.
O shit.
Lekki K M jedzie. Stary, ale ty widzisz to też? Ten sam, ten sam. Co tam jeszcze tak strzeliło? Jest za nami, za nami. Pyk, pyk. Dobra, pojazd pilot. Nie, pelotka, Jezu. Poszła. Nie? Jeszcze nie? Dobra, to parę strzałów. Nie ma lipy. A, najdłużej, najbardziej wnerwiające w helikopterach to, że strasznie długo się przeładowywuje, nie?
No, masakra.
Ale w końcu, ej, dobra. Wiesz co, pomóżmy rozwalić troszkę piechotę. Odkręć w lewo.
Eee...
Nie widzę nikogo już chyba. O.
Ja mówię, czemu nie mogę wylądować, po prostu zabrać ich i stąd lecieć?
Dobra.
Nie rozumiem tego.
No bo to by było za łatwe.
No tak, w sumie.
Czekaj, gdzie oni są teraz? Ja ich nie widzę zbytnio. Weź podleć wyżej jak możesz. A tu są. Jezu, zagapiłem się.
<laughs> Dobra.
No, po chałupach się kampią i potem...
Ludzie, co? Shit!
Do góry, do góry. Wiesz co? Ja bym ci radził na początek sobie zamiast na myszce ustawić, nie? Na strzałki, na strzałki, nie?
Na strzałkach mi niewygodnie. Niewygodnie mi strasznie.
Niewygodnie mówisz.
Nie.
Czekaj, bo ja nie widzę, że...
W Battlefieldzie Play for Free próbowałem, ale...
Tak?
Tak.
Mi się właśnie na B F Play for Free strasznie fajnie grał na strzałkach. Sam widziałeś, jak się na
No, dobrze grać. I ludzie, sorki za takie momenty ciszy, ale skupiam się bardziej teraz na lataniu.
No. Tak, a ja nie wiem, co powiedzieć w każdym razie czasami. <laughs> Dobra, pelotkę to się zajmiemy w może. O, oberwaliśmy ładnie, ale pelotka ładnie została zniszczona.
Ale zebraliśmy.
Zawróć w prawo, pięknie. Tak, żeby mógł B M P sobie namierzyć pięknie. O, B M P się już namierza. A, i żeś mi zniszczył, tak? Znaczy zniszczył. Zepsuł troszkę, ale dobra. Ty, pamiętaj, że od drzewa tu się da zahaczyć.
No wiem.
<laughs> B M P poszła.
Rodzaj z drugiej strony mam przelatywali, nie?
Wiesz co? Nie. Z jednej strony, tam w każdym razie oni będą zawsze szli z tej, co nasi będą szli. Znaczy przed naszym.
Dobra, teraz chyba... O, escape, kurwa. Sorry ludzie.
Myślałem, że ci już Skype się włączył i zaraz się będziemy wywracać.
Nie, nie. Ktoś pisze do mnie.
Może kreskowy, e, znajomy.
<laughs> Dobra, już powiedziałeś. Zostaw to.
A to się ma przewrócić. Dobra, e, już.
Co? Z czego się śmiesz?
Moja mama się coś... Czekaj! Przepraszam.
Okej. Hehe, dobra.
Nie, w każdym bądź razie już wiadomo, co dalej będzie, nie?
Ta.
To co, kończymy pierwszy odcinek?
To. To ludzie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i oczekujcie kolejnego.
No, cześć.
Trzymajcie się. Cześć.